Jest funkcje w naszych obiektach. Na razie będziemy je definiować wewnątrz. Pewnie następnym razem może sobie powiem coś więcej właśnie o funkcjach i prototypach, to tam sobie rozwiniemy ten temat. E, ale na razie stwórzmy sobie funkcję, która wykonuje jakąś operację. Powiedzmy, że to jest getName, czyli jak nazwa wskazuje, będziemy chcieli sobie pobrać wartość name. No i zawsze jeżeli się odwołujemy do właściwości obiektu, no to powinniśmy się odwołać do właśnie najpierw nazwy tego obiektu, a potem jej właściwości. I może taki przykład, który mm, raczej nie piszemy w takiej wersji w aplikacji, ale chciałbym Wam pokazać, że tak można, a potem powinniśmy to zmienić. I teraz tak, e, może ja tu napiszę na razie return test, czyli jakiś ciąg znaków będziemy zwracać za pomocą tej metody. Więc jeżeli ja zrobię console log produkt, produkt, kropka get name, no to w konsoli zobaczymy ten test, czyli tą wartość, którą zwracamy w tym miejscu, w linii dziewiątej. Jeżeli będę chciał pobrać wartość której tej właściwości, no to muszę wskazać, co mnie interesuje, czyli interesuje mnie produkt, kropka i nazwa tej właściwości. Powiedzmy, że to jest name. Zapisuję. No i faktycznie mamy podstawy J S, czyli widać, że wartość, która jest zapisana w tym miejscu, została właśnie pobrana. I to się zgadza. Ale nie jest najlepszym pomysłem wykorzystywanie produkt wewnątrz tej metody, dlatego że ściśle wiążemy się właśnie z tym jednym rozwiązaniem. To nie jest dobre. E, powinniśmy wykluczać mm, jakby miejsca, w których musimy zmieniać dwa razy kod po to, żeby e, mógł on działać. Chodzi o to, że jeżeli ja bym napisał, zmieniłbym nazwę tej zmiennej, no to się okazuje, że również w tym miejscu musiałbym zmienić, żeby to nam zadziałało. Więc to nie jest najlepsze rozwiązanie. E, żeby to nam mogło fajnie zadziałać, powinniśmy sobie napisać this. This zawsze wskazuje właśnie na miejsce, w którym wywołujemy sobie tą metodę. A dokładniej mówiąc, zawsze jeżeli mamy getName i wewnątrz tego getName mamy this, to this wskazuje to, co jest po lewej stronie getName. Tak troszkę na chłopski rozum, ale to działa. E, więc w ten sposób powinniśmy się kierować tym rozwiązaniem.